Siema, siema, dzisiaj robimy tier listę
Uwaga, ten film zawiera nasze zdania i prosimy nie brać go na poważnie, więc przed obejrzeniem tego odcinka skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy odcinek może zaszkodzić użyciu lub zdrowiu.
chińskich zupek.
Taki, no.
D- dobra, a więc zacznijmy. Co to jest?
Nie wiem.
Mm, a nie, ja to jadłem. No takie średnie bym, bym dał B. Yy, smak chiński. To smakuje jak ten złoty.
Nie no, ten złoty też jest dobry w sumie.
No. Dobra, damy na A, bo dobry jest. Jadłem.
Łagodny.
Łagodny. No taki sam.
No to też mo- ja bym tak, no.
Dobra, pieczony. Chyba kurczak to jest, nie, nie wiem. Nie, nie jadłem tego.
Też nie.
Yy, ale przekonuję, więc damy na B.
Mm.
O, złoty.
No, bo
Złoty jest dobry, strasznie dobry.
złoty na O.
S.
Nie, znaczy na S, S, no.
Yy, ostro kwaśna. Takie C bym dał.
Kurde, O.
Pięć smaków to jest takie gówno.
Tak?
Tego się nie da jeść.
A.
Dobra. Yy, wegetariańska. Też gówno.
E, D, kurde.
Weź. D. Kimchi. Nie wiem. Ale musi być dobre.
Nie wiem.
Musi być dobre.
Dobra.
Botieł. Też musi być dobre. Bo jak jest takie czarne opakowanie, to musi być. Yy, tą, tą jadłem. Ona jest przepyszna.
Mniam, mniam.
Miga. Takie gówno bym powiedział, więc damy na C.
Czemu ty to powiedziałeś?
Co?
Albo ja źle to słyszałem.
No.
Albo ja to źle słyszałem, albo powiedziałeś to teraz. To jest sus.
Lao Thai? Nie wiem, co to jest. Nie, nie jadłem. Dajmy na C. E, to jadłem. Takie, no średnie bym powiedział. Bardzo średnie.
No, średnia.
Binh Thai. Nie wiem, co to jest. Da- dajmy lepiej na C, żeby nie ryzykować. O, ale to jest już dobre.
No.
To jest już przepyszne. Jadłem to. Ale nie, to jest król, to jest król. To jest król, moim zdaniem.
Ale curry, curry to no, najlepsza zupka. Teraz musi być S.
No. No. Dobra, pomidorowa.
O, pomidorówka, oczywiście.
Damy na A.
No, a, bo tak, tak, no, tak połowa dobra, tak dwadzieścia procent dnia.
No. No, ale ta jest za to niedobra. Weź, z kokosem. To jest niedobre takie. Tego się nie da jeść.
Kokosem to nie.
Dobra. Mm, pikantny pomidor. Nie jadłem, więc dajmy C. To już jadłem, to jest dobre, to jest dobre.
No.
O, ale to jest właśnie też dobre, ten ramen.
Ramen?
No, smak kaczki.
Nie jadłem, będę musiał spróbować.
To będzie B. Jadłem też.
Skacz.
Smak krabowy. Weź, tego się nie da jeść.
Weź nie!
Y, serowe, no. Od, od Knorra dla mnie lepsze to jest.
Serowe?
Bo ostatnio jadłem.
Ja, dobra, no to...
Od Knorra lepsze to jest. Dobra. Rosoł, rosołu.
No.
Nie wiem. Takie B. I pomidorowa. Yy, czy tam... No, pomidorowa. Nie wiem. <laughs> Dobra, i, i to jest ta tier lista. Dziękujemy za oglądanie.